Poezja czasu minionego. Poezja, która zrodziła się z tego, czego już nie ma. Z literatury, z obrazów i z wyobraźni. Poezja, która jest narracją, bo wiele utworów to są historie opowiadane przez podmiot liryczny, obserwatora, człowieka, który przynależy do tej opisywanej przez siebie rzeczywistości, czy kogoś, kto jest na zewnątrz.
Świat ukazany w utworach to świat dawny. Świat ludzi i koni. A może odwrotnie, koni i ludzi. Bo na równych prawach egzystują w utworach ludzie i konie. Jednakowo odczuwają, myślą, a nawet rozmawiają. Poezja czasu minionego z kilku powodów. Ze względu na temat, o czym Państwu przed chwilą powiedziałam, kto dzisiaj pisze o koniach? Można je zobaczyć w stadninie i jest to szczególna wyprawa, jak się dowiedzieliśmy przed chwilą. Nie ma ich w świecie, w którym żyjemy na co dzień. Nie możemy ich dotknąć, powąchać. Nie możemy zobaczyć, jak są niezwykłe. Ale to jest poezja czasu minionego jeszcze z innego powodu. Ze względu na formę, którą się twórca posłużył. Utwory jak z dziewiętnastego wieku. Niekiedy skojarzenia z Mickiewiczem oczywiste. Nawet pokusiłam się o liczenie sylab, bo jest taki poemat, który pana Tadeusza przypomina. Zresztą to nie jeden utwór, w którym te e, nawiązania do utworu sławnego mistrza znaleźć można. W tym poemacie były dwunasto- i trzynastozgłoskowce i tworzyły piękną melodię opowieści. Podobieństwo polegało jeszcze na użyciu środków artystycznego wyrazu, epitetów. Zresztą tych środków jest bardzo dużo. One nie są nachalne i nie narzucają nam się, nie przyćmiewają spraw, które dla mówiącego są najważniejsze. One tworzą klimat, oddają ducha sprawy, prezentują ludzi, pozwalają zrozumieć, w jakiej jesteśmy rzeczywistości. Jest to rzeczywistość na tyle dziwna, że nie da się wszystkich utworów przeczytać od razu. Radziłabym czytelnikowi czytać utwory po kolei i pomału wchodzić w prezentowane historie. Od razu też Lwów znany tylko z opowiadań.
Tak, nie zdążyłem się tam dosłownie urodzić, bo się urodziłem w pociągu Lwów Przeworsk podczas bombardowania.
Kraków kojarzony z takimi chwilami rzeczywiście niezwykłymi.
Bracia byli.
I Bielawa, która jest...
No tutaj dzięki o tamtej pani w paski zostałem zakotwiczony tutaj na tym terenie.
Dziękuję pani bardzo. <laughs> A, ale Bielawa jest ważna jeszcze z innego powodu. Czym się zajmował pana tata?
Mój tatuś był kowalem. No, miał pecha i szczęście w pewnym sensie, bo był w Centrum Wyszkolenia Kawalerii w Grudziądzu. Był, wykończył tam kurs yy, zwiadu artylerii konnej i przy okazji zdobył tam właśnie uprawnienia podkuwacza. Bo to kowalstwo to jest jedna dziedzina, która się dzieli na wiele takich podklas. I tą wyższą półką to jest właśnie podkuwacz, jeżeli chodzi o kontakt z końmi oczywiście.
Czyli tak naprawdę konie weszły w pana życie, kiedy był pan małym chłopcem.
Jeszcze bardzo malutki.
Fascynowały od razu, czy?
Od razu, od razu. Tatuś mi pokazał, no i tutaj sztuka, którą nie potrafiłem nigdy powtórzyć, bo on to zrobił na koniu ubranym w szory. Nie wiem, czy Państwo wiecie, co to są szory. Jest to taka uprząż bez chomonta, czyli koń ciągnie tutaj klatką piersiową. No to są pasy, taki zespół pasów. I ojczulek potrafił w galopie podnieść czapkę z ziemi, trzymając się tylko tych szorów. No. I ja to od niego później podłapałem i dalej w sekcji jeździeckiej kontynuowałem właśnie. Paru nas było takich, którzy to potrafiliśmy zrobić. No ja już, ja już byłem w ten czas troszeczkę taki zaawansowany, bo to już pod pięćdziesiątkę dochodziłem, jeszcze to, jeszcze to potrafiłem <laughs> zrobić.
No, chyba nie było tak źle z tym zaawansowaniem, skoro się udawały takie nietypowe rzeczy. A później właśnie ta sekcja jeździecka się pojawiła, prawda? I to też była przygoda życia.
Tak, no bo znalazło się nas paru oszołomów, którzy postanowili w Bielawie zrobić sekcję jeździecką. No bo Bożeż kochany, Bielawa była bardziej znana z tenisa, prawda, bo elity ówczesne preferowały biały sport. Myśmy potrafili, postanowiliśmy sobie stworzyć jakby przeciwwagę dla tego. Czyli troszeczkę przy gnoju porobić, prawda. Tam zaczęło się od przebudowy budynku, który był kiedyś cielętnikiem, do którego można było wejść i oprzeć się dłonią o sufit. No a zgodnie z kolei z, z wymogami, jakie powinna mieć stajnia końska, więc wysokość po, powinna być około czterech metrów. No, trzeba było te dwa wkopać się w ziemię, bo podnieść budynku nie, da, nie daliśmy rady. No ale żeśmy to zrobili. No dzięki olbrzymiej po pomocy Wiesia Dąbrowskiego, Krzysia Świderskiego i jeszcze no Andrzej Piętka, tam jeszcze dużo osób nas tam brało w tym udział. Każdy taki maluteńką cegiełkę do tego przyłożył. No i powstała sekcja, która wychowała później paru wicemistrzów Polski, wice, jednego wicemistrza Europy juniorów także.
Czyli jest się czym pochwalić.
No jest.
Jest się czym pochwalić, jest do czego wrócić.
A, to wspaniały okres był.
No właśnie, jakie wspomnienia?
No, dużo jest tych wspomnień. Najbardziej to zimowa jazda, bo w ten czas żeśmy tam mieli taką cichą współpracę z Telekomunikacją Polską, ponieważ myśmy często korzystali z tych y, terenów tutaj y, między Bielawą a Pieszycami, to oni tam nas zawsze prosili, jakbyście tam zauważyli gdzieś drucik, to żeby dać, dać znać, no to wzdłuż drutów robiło się przejazdy przy okazji, im się pomogło, gdzieś się zauważyło uszkodzenie.
Był cel, który pozwalał na długie wyprawy.
Dokładnie.
Mhm. Poezja, bo tu jakby o coś innego chcę zapytać, pojawiła się w pana życiu później niż konie.
To znaczy y, pisałem troszkę wcześniej, ale to było takie, jak to się mówi, pisanie sobie i muzom, prawda, tam troszeczkę dla, ro-, dla rodziny, do szuflady.
Do szuflady.
Nikomu, broń Boże, nie pokazać, bo ja do tych najodważniejszych to się raczej nie zaliczam. Ja tam w kąciku po cichutku gdzieś, o to jest, to są moje takie domeny, tam bym się mógł poruszać, a tak w tej chwili to mi serce wali chyba ze sto osiemdziesiąt uderzeń na minutę. Boję się niesamowicie o
No to tak wszyscy z taką życzliwością patrzą. <laughs>
Taka cisza, aż to bicie słychać.
No a później tak, na, jak to się użyję kolokwializmu, na ostro zacząłem pisać po przejściu na emeryturę, bo wcześniej i też doba była troszeczkę za ciasna i, i tu już nie zdążyłem wykroić jakiegoś takiego istotnego przedziału czasu, żeby tak się naprawdę szczerze tym zająć. Owszem, pisałem teksty dla zespołu, co kolega może potwierdzić, bo, bo też muzy-, muzykowaliśmy.
Mhm.
To dla, dla zespołu pisałem troszeczkę tekstów.
A kiedy pan zaczął pisać o koniach?
O, o koniach to już gdzieś dwa tysiące szósty rok próbowałem pierwszy wiersz, ale mi nie za bardzo wyszedł. Ale trzeba było.
A dlaczego nie, a dlaczego nie wyszedł?
Koń jest piękną istotą, największe szczęście na świecie, na końskim siedzi grzbiecie. I to trzeba było przekazać. A to mi tak troszeczkę za bardzo płasko wychodziło, więc dałem sobie z tym spokój. Dojrzałem do tego dopiero, żeby tak ładnie na ten temat spróbować napisać w dwa tysiące jedenastym roku.
Czyli właściwie niedawno.
Wcześniej.
Niedawno.
Właściwie niedawno.
W maju pisałeś bajkę o koniach.
No to już.
To chyba wcześniej.
A kiedy przyszedł do głowy pomysł na napisanie tego tomiku Osiodłane myśli?
No to jakieś dwa lata temu właśnie inspiracją był pan Rafał, który, który ukierunkował mnie, bo ja tak tro, troszeczkę zacząłem ska- skakać tematycznie, a pan Rafał mówi, weź się skup na koniach.
Dobrze.
No bo wyczuł, że to jest moja słabość. Zresztą, jeszcze dywagując na moment od tematu, zawsze <clears throat> jak jeszcze byłem czynny zawodowo, a tam nas entuzjastów jeździectwa było paru w zakładzie, no to jak z kimkolwiek stanąłem i tam zaczęliśmy rozmowy, to każdy mówi, ty uważaj, ty tylko z nim na, na temat koni nie gadaj, bo cię zagada na śmierć, mówi. To był właśnie ten mój czuły punkt.
No i może dobrze, bo dobrze znaleźć jest sobie taki temat, któremu można się poświęcić, prawda? Dobrze. Gdzie uleciały te dni szczęśliwe, gdy z siodła mogłem na świat spoglądać? Czego za powrót ich może żądać czasoprzestrzeni bóstwo chełpliwe? Co przyjdzie czynić, by przestrzeń ową w pętle zadzierzgnąć tak, by mógł wrócić czas, który byłe w teraz obróci? Bym się tym cieszył, jak chwilą nową. Bóstwo chełpliwe, nauką zwanem, śle swe pokusy, wabi nadzieją, staremu na to oczy się śmieją, lecz rozum szepce, to naciągane. Więc póki co to głaszczę wspomnienia. Dotykam zdjęcia mego pupila i chociaż boli, to owa chwila uśmiech mój czasem dobywa z cienia. To jest idea tego tomiku wyrażona wprost, namacalnie.
Tak.
Chciał pan po prostu,
Chciałem oddać to, co czuje człowiek, obcując z tym zwierzęciem. Jak, jak po prostu człowiek potrafi się z nim związać i jak ono oddziaływuje później w dalszym okresie na człowieka.
ale nie tylko to. Gdzie uleciały te dni szczęśliwe, tak się utwór zaczyna. A ostatnia strofa zaczyna się takim wersem. Więc póki co to głaszczę wspomnienia. I pojawiło się jeszcze tutaj coś, co jest takim walorem tych utworów. Humor. Niebanalny, niepowtarzalny. Pan się z siebie śmieje, pan ma do siebie dystans. To naciągane, to naciągane to wszystko, tak?
Zgadza się, no, Bożeż kochany.
Ja, ja mam do siebie bardzo taki, taki okrojony stosuneczek.
To jest duża umiejętność, to jest duża umiejętność, żeby tak za-, zażartować siebie. Mhm. Mhm. A proszę mi powiedzieć, panie Stanisławie, czy dobrze się domyśliłam, że inspiracją dla pana tekstów, dla tych różnych sytuacji, które pan przedstawia w utworach, były obrazy?
Tak. Od, od momentu, jak nie za bardzo jestem sprawny fizycznie, no więc inspiracji nie mogę zdobywać, poruszając się ad hoc między ludźmi gdzieś w przestrzeni. No więc sięgam do malarstwa. I przy okazji odżywają w ten czas wspomnienia. I to jedno z drugim się zazębia.
Ale niesamowicie wyraziście pan prezentuje konkretne sytuacje, opowiada pan o tym, co się wydarzyło. Skąd tego rodzaju wiedza? To tylko wyobraźnia i tylko odczucie i tylko przypuszczenie, że tak mogło być, czy też uzupełnia pan tę wiedzę o coś jeszcze?
No tutaj się bagaż literatury pięknej odzywa, którą mi świętej pamięci y, y, mój polonista, y, wyleciało mi nazwisko w tej chwili, ze strachu oczywiście z myśli. Ale to dzięki, dzięki niemu. Fascynacja literaturą, no, od najmłodszych lat, bo tutaj jeszcze, jak się tylko nauczyłem czytać, no to już pod. Tatuś nie pozwalał, to była latarka, kołdra na głowę i kontynuacja.
Ja muszę panu powiedzieć, że te historie są bardzo przekonujące, bardzo prawdziwie się prezentują i myślę, że nie tylko literatura, ale również wyobraźnia została tutaj uruchomiona i pan buduje i nadbudowuje.
No bo tutaj jeszcze, Pani Olu, są niektóre utwory, które wymagały dwutygodniowego przygotowania, zanim powstały.
Mhm.
To nawet tutaj przychodziłem do biblioteki, jak mi brakowało materiału, właśnie żeby sięgnąć do źródeł, żeby nie popełnić jakiegoś faux pas historycznego, czy też no, takiego faktograficznego, prawda? I, i żeby to było poprawne od, od strony również historycznej, no i, i, i też no, faktograficznej.
Pan traktuje konie jak braci mniejszych. Takie piękne nawiązanie do świętego Franciszka.
Tak.
Nakazywał jakby na świat zwierząt patrzeć z równym zainteresowaniem i z, różno, z równą godnością jak na świat ludzi, prawda? Dlaczego tak pan te konie traktuje?
No bo to są przepiękne zwierzęta, raz.
W ogóle los człowieka od wieków przeplata się właśnie, z, ten koń jest w te losy wpleciony.
No, proszę mnie przekonać, bo jakoś nie mogę sobie przypomnieć, żeby mi...
Wojna, koń. Praca, koń. Podróże, koń. Prawda? Jeszcze do tego koń jako żywiciel w sensie dosłownym. Prawda?
A względy estetyczne?
Dawca. A.
I jeszcze piękny był w galopie, prawda?
No to, to, to tutaj właśnie to największe szczęście na świecie, na końskim siedzi grzbiecie. Jak się na tego konia patrzy, obserwuje.
Mhm. A, a proszę, no, no właśnie. A proszę powiedzieć, istnieje takie niebo dla koni?
Oj, chciałbym, żeby było.
No wiem, właśnie pan się nad tym zastanawia, prawda?
Bardzo bym chciał, żeby było.
Czy są takie miejsca, gdzie te konie e, są, istnieją nadal?
Tak, jakiś... Ja sobie wyobrażam, że gdzieś tam na jakiejś większej chmurce na pewno te pastwiska dla nich zostały przez tego Najwyższego utworzone.
E, skąd się wzięły tytuły poszczególnych części? Na przykład Stajnia, Bracia Mniejsi, to co jest dość oczywiste. Animus, Farys.
A to częściowo to są nazwy y, koni, ponieważ nie chciałem do końca ujawniać tych prawdziwych. Lepiej brzmi.
Interesuje mnie ten, ten rozdział, który pan zatytułował Stajnia. On się zaczyna tym długim poematem, o którym już wspominałam, prawda? Tym trzynasto-dwunastozgłoskowcem, są opisy. Mamy bohaterów koni, konie, które ze sobą rozmawiają, czują, myślą, oczekują. Czemu pan tego nie skończył i nie było dalej?
Więc y, to była, to był poemat pomyślany jako baśń dla moich wnuków. Wnuków mam w Anglii, no i bardzo mnie to boli, że oni już w tej chwili lepiej po angielsku niż po polsku. No więc chciałem to jakoś wyrównoważyć. No i zacząłem im pisać bajki. I w ten sposób powstał ten poemat.
No ładne bajki. Nie, tak, nie takie znowu bajki.
No to, to jeszcze, to była, to było wypracowanie, wypracowanie dziadka na zadany temat.
A temat jak brzmiał?
Dziadziuś o konikach po prostu. No to dziaduś.
Jeżeli można. W tym czasie pozwoliłem sobie coś niecoś napisać i mojemu koledze Stanisławowi wręczę taką krótką, małą karteczkę. Mam nadzieję, że będzie to mile przyjęte. A więc lubisz wiersze jakieś? Napisałem coś takiego krótkiego. Piękne wszystkie góry, zwłaszcza góry sobie, a u jej podnóża mieszkają Wojnarowie.
Dziękuję.
To, to co minęło, Stanisławie, nigdy już nie powróci. Nasze marzenia i nasze sny. Lata młodości już przeminęły, a stadnina koni Stasiowi wciąż się śni. Wszystkiego najlepszego, Stasiu.
Dziękuję.
Ode mnie karteczka. To, co mogłem, to napisałem też.
Dziękujemy. Miejsce inspirujące, człowiek inspirujący. Może jeszcze ktoś z Państwa coś stworzył?
Zaśpiewać możemy razem ze Stanisławem. <laughs> Lata młodości i utwory. Chciałem tylko zaznaczyć Państwu również, że Stanisław był pierwszym aktorem, jak to się mówi, i pierwszym, który tworzył wspaniały zespół Iskry na naszym terenie, a więc w latach sześćdziesiątych. Dziękuję.
Nie tylko posłuchalibyśmy opowieści o pracy pana Stanisława. My tutaj namawiamy, bo sami Państwo słyszeliście, że wspaniały gawędziarz cudownie opowiada i ja wiedziałam, że to spotkanie będzie równie udane jak pierwsze, z tego względu, że pan też pięknie mówi i o swojej pasji, podobnie jak pan Maciejewski, którego tutaj też wspomnę, z Pieszyc, nasz poeta z Pieszyc pięknie pisze o Pieszycach. A pana Stanisława namawiamy do tego, żeby nie tylko opowiadał, ale również i pisał, nie tylko poezję, ale właśnie wspomnienia. Wiem, że pan Stanisław próbuje i nie, jeszcze nie wiemy, z jakim skutkiem.
Na razie trenuję, żeby...
<laughs> Takie spotkania nigdy nie są reżyserowane. Pani Jola Maniecka nigdy wcześniej nie spotyka się z poetami. Wszystko idzie na żywioł i jak Państwo widzicie, jest zawsze cudownie. Pani Jola tak potrafi rozmawiać z poetami, tak potrafi dotrzeć do, do poezji.
No bo to jest taka dobra wróżka.
Tak, tak, dobra wróżka i nasze te spotkania są zawsze bardzo udane.
Dobra.
Bardzo dziękuję Pani Stanisławie, Jolu, bardzo dziękuję.
To jest po prostu dobre miejsce, ta biblioteka w Bielawie. To są właściwe fluidy, właściwi ludzie. Ja tu lubię przyjeżdżać. No. Pan Stanisław ma dar do pisania, ja do...
Przepraszam.
O!
Nie wiem.
Zabieram się tutaj, żeby mogli wszyscy inni.
Ja czekam, kiedy popatrzę.
Dziękuję bardzo, panie Stanisławie. Dziękuję bardzo. Się na, na bok.